Cieszymy się, że jest pan tutaj dzisiaj z nami i co pana przyciągnęło na tą imprezę?
Ja również się cieszę, bo nie ukrywam, że jak jestem, <clears throat> jeżeli człowiek chce odjąć sobie parę lat, to właśnie powinien przychodzić w takie miejsca i spotykać się z takimi ludźmi, bo co mnie przyciąga? Przyciąga mnie to, że ta grupa młodzieży, która jest aktywna, bo ja tu patrzę, obserwuję, człowiek w moim wieku człowiek patrzy trochę inaczej, patrzy się już na ludzi młodych jako i od razu człowiek ich widzi za 5, za 10, za 20 lat. I fajnie, że tacy ludzie zastąpią nas, zastąpią kolejnych, którzy będą powiedzmy rządzili.
Czy słyszał pan o takim wydarzeniu właśnie publicznym, organizowanym przez młodzież jeszcze? Oprócz właśnie dzisiejszego.
Tak szczerze mówiąc, Mrągowskie Forum Młodzieży akurat inicjuje trochę spraw w mieście. To jest o tyle dobre, że nie potrzeba im czegoś podpowiadać, tak dalej, biorą to sami z siebie. Nie? To teraz czytam, oprócz tego za chwilę zapraszacie Rzecznika Praw Obywatelskich, spotkanie z profesorem Bodnarem. Słyszę już o jakichś propozycjach na wakacje i powiedzmy i dalej tutaj tworzycie strony internetowe swoje, robicie wszystko sami. No piękna rzecz, no to aż po prostu, tak powiem kolokwialnie, serce rośnie, nie? Serce rośnie autentycznie, nie?
Czy warto według pana wspierać właśnie takie wydarzenia?
Warto, nie ukrywam, że mam pewien plan i odnośnie <laughs> plan finansowy na rok przyszły, ale mówię, to porozmawiamy przy tworzeniu budżetu na rok przyszły i żeby po prostu zachęcić was jeszcze może trochę tutaj, znaczy nie to, że zmobilizować, ale zachęcić do robienia więcej tego rodzaju imprez.
W swoim zakresie obowiązków mam przede wszystkim współpracę z młodzieżą, dlatego no, nie mogło mnie zabraknąć na tego typu imprezie, na której właśnie dzisiaj jesteśmy. Myślę, że to doskonała okazja, żeby być z młodzieżą oraz uczestniczyć w tego typu wydarzeniu. Na ostatnim wydarzeniu z udziałem młodzieży myślę, że byłem w ubiegłym miesiącu przy okazji turnieju szkół, powiatowego turnieju szkół, prawda? W poprzednich latach to za czasów mojej nauki w szkole średniej oraz na studiach brałem udział w różnych inicjatywach organizowanych przez młode osoby, tak.
Większość tych inicjatyw było, co prawda, właśnie takich szkolnych, nie organizowali czegoś takiego jak my teraz, wszystko sami.
Dokładnie tak. Myślę, że to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna inicjatywa. Warta uwagi, warta uwagi. Mam nadzieję, że jeszcze niejednokrotnie będziemy mogli razem współpracować przy tego typu wydarzeniach.
Co pana przyciągnęło na tą imprezę?
Nie ukrywam, zaproszenie wystosowane od Was, ale oczywiście i bez tego zaproszenia z przyjemnością bym tutaj przybył, ponieważ uważam, że młodzież, inicjatywy młodzieżowe są warte obejrzenia i docenienia. No, przyszedłem z ciekawości zobaczyć, jak sobie radzicie, jak to organizujecie, jak działacie, jak współpracujecie z innymi instytucjami, które Wam pomagają przy organizacji tego wydarzenia. Także jeśli miałbym odpowiedzieć jednym słowem, ciekawość mnie tutaj przywiodła.
Okej.
Przyznam szczerze, w ostatnich latach w samym Mrągowie nie. Może w ostatnim roku, czy też dwóch latach nie, ale kilka lat wstecz, jak sięgnę pamięcią, były podobne inicjatywy robione przede wszystkim przy zaangażowaniu miasta, niekoniecznie oddolnie przez zewnętrznych partnerów. Miasto wspomagało szczególnie imprezy, ja kojarzę bynajmniej takie imprezy związane z piłką uliczną, z aktywnościami młodzieżowymi, także w tym samym miejscu, a także w innych częściach miasta.
Tak.
Wiele mamy imprez tutaj też skierowanych bezpośrednio do młodzieży, tak? Koncerty na Deptaku, koncerty w CKiT, Dni Mrągowa i tak dalej. Wasza dzisiejsza propozycja do młodzieży jest w mojej ocenie zupełnie inna niż to, co do tej pory było, działo się w tym mieście. Jest kilka takich inicjatyw, stoisk, czy też, które tutaj przygotowaliście, których no, nie spotykałem wcześniej. Okej, malowanie twarzy, gry logiczne jak najbardziej, ale chociażby to, gdzie tutaj się znajdujemy i rozmawiamy, to jest absolutnie nowa inicjatywa i fajnie, że coś takiego istnieje. Jest taki trend, by stawiać na młodzież, ale ja zawsze wtedy dopowiadam, jeżeli z kimś na ten temat dyskutuję, że to musi być młodzież, która ma jakąś wizję, jakiś pomysł, bo to, że my tak bezceremonialnie postawimy na młodzież, która nie ma pomysłu, nie ma żadnego pomysłu na siebie, na to, co chce zorganizować, to nie ma sensu. Także młodzież jest przyszłością tego miasta, o ile ma ciekawe pomysły i jest w stanie je zrealizować, albo przynajmniej wie, z kim je realizować, bo nie wymagamy od was, od młodzieży, tego, byście mieli pomysł od A do Z. Miejcie pomysł na to, z kim współpracować, by pomogli realizować wam wasze pomysły. I tutaj nabierzecie na pewno świetnego doświadczenia i to wy kiedyś będziecie tymi ekspertami w tej dziedzinie i to was będą pytać, jak coś zrobić.
To nie jest moja pierwsza wizyta w Mrągowie i już jesienią ubiegłego roku też uczestniczyłam w jednym ze spotkań, podczas których dyskutowaliście wtedy, na ile młodzież może uczestniczyć w życiu miasta tak w sposób aktywny i trochę bardziej może zorganizowany. Znam też oczywiście waszą stronę internetową. Wasz przykład, przykład Mrągowa, to jest przykład, którym powinniśmy się chwalić nie tylko tutaj lokalnie, ale też pokazywać jako ważną inicjatywę i myślę znakomity pomysł na to i też przykład tego, że młodzież może bardzo wiele zmieniać w swoim najbliższym otoczeniu.
Jeśli chodzi i o te problemy mrągowskie, ale też myślę, że zdecydowanie szerzej. Stąd nasza obecność, bo też uważamy, że takie inicjatywy trzeba promować.
Dziękuję bardzo. W tle słyszymy brawa dla Borussii. Rzeczywiście brawa dla Borussii za to, że jesteście z nami i że się wspieramy i róbmy to dalej.
O, dziękujemy bardzo, ale
Czy słyszał pan o podobnym wydarzeniu organizowanym przez młodzież?
O takich plenerowych przedsięwzięciach raczej nie, chociaż kilka miesięcy temu też przez Fundację ALE był przygotowany spektakl profilaktyczny przeciwko, no, związany z taką formułą teatralną i pokazaniem, w jaki sposób można przeciwdziałać różnego rodzaju używkom, narkotykom. Także to też było coś podobnego, tak? A więc przez młodzież wyreżyserowane, przygotowane, przedstawione. Wyszło wtedy w porządku.
Czy na następnych takich imprezach, które będziemy organizować, będzie pan bywalcem?
Powiem nieskromnie, że bez Centrum Kultury i Turystyki większość tych imprez nie odbyłaby się w Mrągowie, bo wszyscy, nawet którzy mają dobre pomysły, no brakuje czasami właśnie zaplecza technicznego, osobowego. Także pomysł jest, ale później przy realizacji wymagane jest jednak wsparcie takie instytucjonalne, potrzebne jest dobre nagłośnienie, potrzebne są osoby, które potrafią nagłośnić zespoły.
Czyli będzie pan wspierać.
No nie tylko was, generalnie Centrum Kultury wspiera bardzo wiele różnego rodzaju przedsięwzięć. To są przedszkolaki, to jest Szkoła Mistrzostwa Sportowego, to są kluby sportowe. Po prostu wykorzystując całe zaplecze, bazę ludzi zatrudnionych w Centrum Kultury, dużo łatwiej jest realizować jakieś różne nowe przedsięwzięcia. Także od tego jesteśmy, na pewno nie przeszkadzamy, a jeżeli to jest możliwe, to jak najbardziej pomagamy.
Czy słyszała pani o jeszcze podobnych wydarzeniach organizowanych przez młodzież?
No właśnie chyba nie słyszałam. Nie słyszałam i stąd też, no nie, nie słyszałam.
Więc czy zainwestowałaby pani swój czas i energię właśnie w rozwój młodych ludzi?
No znaczy w swojej pracy zawodowej mamy program wspierania inicjatyw młodzieżowych w województwie warmińsko-mazurskim. On się zrodził jakby z takiego projektu organizowanego, robionego przez Związek Harcerstwa Polskiego i nasz samorząd. I my, ja myślę, że to jest po prostu clue sprawy. Nie powinniśmy jakby od tego zacząć, bo bez już, no z organizacjami współpracuję już od 2006 roku, więc to będzie już 13 lat, tak? 13 lat. I jakby znając ten obszar, wiem, że bez dopływu młodych osób te organizacje już coraz, no to one się starzeją i one Zaczynają po prostu też i no, w pewien sposób jakby sztywnieć tak w swoich działaniach.
Wracając właśnie do tego środowiska, jak według pani prosperuje ta impreza i co jest według pani najlepsze tutaj?
Na razie widzę wszystko, że jest wszystko w porządku. Sałatka była też dobra. <laughs> Jednocześnie tak dochodzą do mnie różne sygnały. Tu sobie z kimś porozmawiam, tutaj dostanę jakąś karteczkę z dobrymi życzeniami, tutaj coś muszę powiedzieć, tutaj sobie obejrzę grę, tu udzielę wywiadu, więc muszę jakby też się sprężyć. Jest bardzo dobrze, tak, także myślę, że fajnie, że ludzie powinni tu przyjść. Może oni też się obawiają, że nie wiadomo, co im zaproponujecie, nie wiem.
Czyli czuje się pani dobrze tutaj z nami?
Tak, czuję się dobrze z wami.
Dzień dobry, a w zasadzie zdrastwujcie, priwiet, ребята. Powiedzcie, kim jesteście i co przyciągnęło was tutaj do Mrągowa?
Dzień dobry, my jesteśmy z krajów <laughs> Związku Radzieckiego. My mamy ludzi z Ukrainy, z Białorusi, z Mołdowy, a także z Rosji. My przyjechali na projekt do Olsztyna, żeby poznać Polsce. Nasz program nazywa się Study Tours to Poland. No i bardzo podoba się te młode ludzie, tak, i żeby pogoda <laughs> była w porządku. Pozdrawiam! Pozdrawiam! Pozdrawiam!
Przede wszystkim byłem ciekaw, jak będzie zorganizowana ta impreza, jak ona będzie przebiegała, jak liczne będą tutaj atrakcje i jeśli chodzi jeszcze o jeden taki szczegół, że chciałem zobaczyć, jak ta młodzież ze sobą współpracuje, jak potrafi się zorganizować i jak to wypali po prostu tak już finalnie.
Jak według pana na razie wypaliło z tego, co pan tutaj zobaczył?
Myślę, że pogoda dopisała, <laughs> mimo że cały dzień padało, więc pogoda dopisała.
No tak.
Widzę, że odkąd tutaj jestem, od 20 minut, to mieszkańcy zaczynają się kręcić, jest coraz więcej szumu, bardzo fajni prowadzący i myślę, że z każdą minutą będzie tutaj coraz więcej osób.
Też mamy taką nadzieję. Czy warto wspierać takie wydarzenia według pana?
Oczywiście ja jestem jak najbardziej za, młodzież jest przyszłością. My sami w swoim klubie staramy się angażować młodzież w różne akcje przy okazji organizowania turniejów czy festynów, takich rodzinnych też dla osób starszych. Także jak najbardziej w młodych jest siła, energia, przyszłość i trzeba wspierać takie działania.
No.
Akurat w naszym przypadku praca z dziećmi Potrzebuje takiego entuzjazmu i takiego świeżego powiewu, więc jak najbardziej. No, powtórzę jeszcze raz, że mamy w swoich szeregach młode osoby, 14, nawet 15-letnie, które cały czas nam pomagają właśnie przy organizacji imprez i sprawdza się to, bo robią to jakby bezinteresownie i chcą po prostu pomóc.
Czy słyszał pan o takim wydarzeniu właśnie publicznym organizowanym przez młodzież lub czy był pan na jakimś w ostatnim czasie?
Słyszałem o wydarzeniu, ale to bardziej w takim klimacie hip-hopowym bodajże była jedna taka impreza w Mrągowie, ale takiej stricte w formie takiego forum młodzieżowego nie słyszałem o takiej imprezie.
Ja myślę, że warto wspierać każde inicjatywy, które powodują jakieś zespolenie określonej grupy społeczeństwa. No tu chodzi o młodzież, bardzo kreatywna grupa, także jak najbardziej, oczywiście niech działają, działajcie. W ogóle to słyszałem, może bez konkretów, tutaj na naszym regionalnym rynku to nie miałem takich informacji, żeby tak duża plenerowa impreza organizowana przez młodzież miała miejsce. Wy młodzi musicie się też wiele rzeczy uczyć, ale musicie się mieć od kogo uczyć. Żeby mieć się od kogo uczyć, no to ten ktoś musi zainwestować chociażby ten swój czas, swój dorobek, swoją wiedzę, doświadczenie, żeby móc przekazać wam. Przyszedłem prosto z pracy, idąc tutaj, no widać po prostu ludzi, tak, którzy są zainteresowani, widać dużo młodych ludzi, tak, no co tu więcej mogę powiedzieć, no coś się dzieje, co to będę mógł za chwilę powiedzieć, jak się przejdę.
Witam serdecznie, nazywam się Adam Łazowski. Zajmuję się nauczaniem języka angielskiego już od ponad 15 lat w Mrągowie właśnie, w szkole językowej Britpoint.
I jaką rolę w pana szkole pełni młodzież?
Bardzo kluczową, istotną, są to jedni z głównych uczniów. Mamy oczywiście, są uczniowie najmłodsi, są dorośli, ale młodzieży mamy bardzo sporo.
Jak pan się zapatruje na to, że my jako młodzież jesteśmy przyszłością tego miasta?
Sama prawda. I liczę na to, że tak właśnie będzie. Mrągowo ma taką tendencję, że młodzież tuż po ukończeniu szkoły ogólniaka, ponadgimnazjalnej, często opuszcza nasze miasto na rzecz większych miast, Olsztyn, Warszawa, Gdańsk, Wrocław i wiele innych. No i często bywa tak, że już nie powraca, więc jak najbardziej liczę na to, że właśnie młodzież będzie przyszłością tego miasta.
Młodzież niepełnosprawna nie ma gdzie spędzać swojego czasu, bo nie ma miejsc stworzonych szczególnie pod nich, tak? A młodzież to przecież przyszłość świata naszego, tak?
Ja uważam, że ktoś kiedyś mądrze powiedział, my pożyczamy świat od naszych dzieci.
Młodzieży i dla dzieci.
Jaki im zostawimy, takie dajemy świadectwo o sobie.
Miejsca, gdzie młodzież niepełnosprawna i pełnosprawna, tak, ale młodzież mogłaby spędzać czas, byłoby dla nich to dostosowane i byłoby dla nich jakąś perspektywą.
Tak.
Animator zatrudnia 16 osób, moja firma zatrudnia 16 osób, połowa z tych osób nie przekroczyła 26 roku życia, więc jakby nie to, że zatrudniłabym, tylko ja zatrudniam osoby młode. I ja z tego czerpię dużo garściami, że młodym ludziom się chce, są pełni zaangażowania, pasji, są twórczy, chcą zmieniać, chcą naprawiać świat, chcą, by ten świat był lepszy. Natomiast w połączeniu z doświadczeniem, z takim doświadczeniem i życiowym, i zawodowym, myślę, że udało mi się stworzyć świetny zespół fachowców. Możemy współpracować ze sobą, tak? Także ja bym chciała tylko umożliwić organizacjom, które działają na rzecz młodzieży, w Mrągowskim Centrum Aktywności Lokalnej miejsce do tego, by mogli młodzi ludzie rozwijać swoje pasje, zainteresowania, żeby mogli się rozwijać. Także ja tutaj widzę tak swoje miejsce. Natomiast chciałabym, i rozmawiam również z organizacjami z Mrągowa, pozyskiwać środki na działalność młodych ludzi w różnych formach aktywności.
Tak, jak majówka MFM.
Warto wspierać każde wydarzenia, które młodzież organizuje od początku do końca, czyli za które odpowiada.
A dlaczego tak?
Dlatego, że tylko w ten sposób młodzież nauczy się po pierwsze i organizacji pracy swojej, ale też szacunku do pracy innych, tak?
Mhm.
To jest nauka w działaniu, poprzez działanie, poprzez dotykanie. Tego w książce nie ma i jest jakby ja doceniam, tak, doceniam taką inicjatywę, każdą inicjatywę młodych ludzi.
Praktyka, nie teoria. Mhm.
Młodzi są przyszłością nie tylko tego miasta, młodzi są w ogóle przyszłością, natomiast warto, to nie jest też tak, że najlepsze pralki to są automatyczne pralki, tak?
Piękne słowa.
Najpierw musiał być jakiś proces, czyli nie można wykreślać tego, co było wcześniej, czyli nie można ustawić i ukierunkować się tylko na określoną grupę, czy to młodych, czy to seniorów, czy to osób w wieku produkcyjnym, czy też dzieci, bo też mówią, że dzieci to jest przyszłość narodu. Oczywiście tak, ale dzieci są młodzieżą, potem są osobami dorosłymi, dojrzałymi i stają się seniorami. Trzeba doceniać każdą grupę społeczną w każdym wieku. Ale tak, młodzież to jest przyszłość.
No ja niestety nie mogłam być, bo w tym czasie miałam próby bardzo ważne przygotowujące do zawodów moich tancerzy, ale naprawdę bardzo, bardzo chciałam być z wami. Myślę, że to są bardzo fajne inicjatywy, bo młodzież Jest na pewno tą częścią społeczeństwa, która jest otwarta, kreatywna, ma ogromne pomysły i czasami młodzież potrafi zrobić ogromną burzę mózgów, zarówno dla starszych, jak i dla młodszych. I każde przedsięwzięcie, no pewnie, że jest ważne, wspierać trzeba, a przedsięwzięcia mogą mieć różne tak jakby swoje treści i myślę, że każdy znajduje w nich coś dla siebie, tak? No bo ktoś, kto interesuje się, przypuśćmy, nie wiem, tańcem, literaturą, przyjdzie na jakiś salonik literacki, czy no każdy znajduje coś dla siebie, a z młodymi jak najbardziej.
Czy słyszała Pani o jeszcze podobnych tego typu wydarzeniach w Mrągowie lub ogólnie? Właśnie organizowanych przez młodzież.
To znaczy tak, jeśli chodzi tutaj o młodzież naszą lokalną, nie pamiętam, czy to było forum młodzieżowe, czy to była jakaś debata zorganizowana. Tutaj właśnie była też akcja Żonkile, bo wiem, że tu pani Madzia Lewkowicz też werbuje jakby swoją młodzież. Kiedyś młodzież też robiła bardzo fajny event taneczny, to było w okresie wakacji, to było chyba w ramach Mrągowskiego Budżetu Obywatelskiego, z tego co kojarzę, bo akurat w tym braliśmy udział jako tancerze, też bardzo, bardzo fajnie to wyszło i to było też chyba połączone z pokazem graffiti, bo to też jest takie no, bardzo przyciągające i tych młodszych, i starszych. Też była zaangażowana młodzież w naszą akcję charytatywną Być dla Innych i cały dzień jakby pomagała nam w przebiegu i w organizacji tej imprezy tego dnia. Tak. Od ponad 20 lat pracuję z dziećmi i młodzieżą i powiem, że oprócz moich dzieci prywatnych, które są moją przyszłością, tak, taką prywatną, mam rzeszę dzieciaków i młodzieży, którzy są moją przyszłością, no, można powiedzieć zawodową, ale tak naprawdę to jest po prostu moja duma i przyszłość. Nie ograniczam się absolutnie do swojej młodzieży, tak, no bo każdy młody człowiek, jeżeli ma coś do zaoferowania, jest z całą pewnością przyszłością naszego miasta. Oby jak najwięcej młodzieży kreatywnej, która chce coś robić dla siebie, rozwijać się dla innych, a nie tylko zamykać się tak w czterech ścianach swojego pokoju i po prostu.
Odwiedzi nas Pani w następnym roku na naszej majówce?
Tak, odwiedzę, na pewno odwiedzę, tylko dajcie mi znać wcześniej, żebym mogła sobie ten grafik tak ustalić, żeby przesunąć nawet jakiekolwiek zajęcia, jeśli będą takie w danym momencie. Mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się ze sobą częściej współpracować.